Yo, siemaneczko, z tej strony Razer, tak, a tutaj znajdujemy się. Chciałem wam w ogóle powiedzieć, że zamykam mój kanał na YouTube. Tak, tutaj ten. To wszystko zamykam, tak, ale was zapraszam na mój nowy kanał. To jest już zamknięte, ale was, was zapraszam na mój nowy kanał. Taki sam, tylko że po prostu będzie nowy, nowszy jakby. I tutaj jak widać jest wszystko. Hej. Chwila. No bo ja to mogę zasubskrybować, ale nie chcę. I tutaj już tak, już tutaj mam fajny baner od Paszy. Tutaj nie wiem czemu mi się nie wygrało zdjęcie. A dobra, tam podstawowa subskryp- subskrypcja, tam mniejsza w ogóle dodamy kanały. Chwileczkę. Tak, i tutaj będę nagrywał teraz. Na spokojnie. Mm. Mhm. Dobrze. Trzeba tutaj jeszcze dodać. Tutaj zaczyna wszystko od podstaw. Jest zresztą jak widać. No, nie mam nadziei, że ten kanał się dobrze rozwinie. No i co tu by więcej powiedzieć. Dobrze. No i co by tu więcej powiedzieć? No, serdecznie Was zapraszam tutaj na mój kanał. Wszystko będzie w opisie. No i co? Na, na razie.